Witajcie, kochani, z miłością, w miłości, dla miłości. Witajcie w tej przestrzeni aniołów. <laughs> Ukochujemy waszą duszę na wszelki możliwy sposób. Wysyłamy wam energię wszechmiłości do wszystkich kobiet, do wszystkich mężczyzn. Niech króluje w waszych sercach zawsze i na zawsze bezwarunkowa miłość.
By na zawsze mieć dla siebie
Tańczymy?
Za zapach twój, Amo, za każdy gest, amo, za uśmiech słońca na twarzy spełniony świat marzeń.
Tańczymy.
Pytam się, gdzie jest mój anioł, dokąd odfrunął z mych ramion. Czy mam go szukać gdzieś w niebie, by na zawsze mieć dla siebie jej amo, kochanie, amo, kochanie, ti amo, ti amo, ti amo, ti amo, ti amo, ti amo.
Pa, pa! Trzymajcie się! Kochamy! Kochamy! Miłość!
Pytam się, gdzie jest mój anioł, dokąd odfrunął z mych ramion. Czy mam go szukać gdzieś w niebie, by na zawsze mieć dla siebie.
Kochani, bądźcie zawsze szczęśliwi, bawcie się ze sobą, ubierzcie się pięknie w swoim własnym domu, puśćcie piękną muzykę, ukochujcie siebie, nas i wszystko, co was otacza. Pięknej nocy, tu i teraz. A ty, kochanie, coś powiesz pięknego do kobiet?
Miłość.
Tak.
Do samej siebie.
No to idziemy, kochani, uprawiać miłość niebiańską. <laughs> O.